Siemano, z tej strony Mateusz, Kostur Paladyna jest znowu w akcji. Zapraszam Was na wielki powrót na siłownię po tygodniu nieobecności. Oczywiście nie ma tutaj jak zwykle sztang, wszystkie zostały przeniesione na ławeczki, ponieważ niedawno był poniedziałek, Międzynarodowy Dzień Klaty, ale znaleźliśmy sztangę i zaraz zaczynamy rwanie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions.
Żeby nie było niedomówień, sporo osób się mnie pyta o moją rozgrzewkę. Za chwilę zaprezentuję całą rozgrzewkę od początku do samego końca, od lekkiego rozruszania się aż po dojście do głównych serii. Jedziemy. Sporo osób się pyta, jak wygląda moje rolowanie przed treningiem, więc już śpieszę odpowiadać. To jest różowy roller. Wyrzucam go z mojego terytorium siłownianego i zaczynam rwanie. Jak mieliście okazję zauważyć, mam już nieco inne buty. Są to Adidas Dracraft. Dostałem je na test od sklepu utatka.pl i niedługo pojawi się ich recenzja. Nie będzie to dzisiaj, ponieważ muszę trochę w nich pochodzić i pobawić się, czy są fajne. Na pierwszy rzut oka rzuca się, że podeszwa jest trochę większa, więc na pewno będą trochę lepsze do siadów, przynajmniej tak mi się wydaje. Rwanko w nich do tej pory jest całkiem przyjemne, więc być może będzie to jeden dziwny trik.
Dobra, nie wiem na ilu dzisiaj skończę. Prawdopodobnie nie na zbyt wielu. Gdyż ponieważ albowiem jestem cały czas na antybiotyku od prawie tygodnia. Dla wszystkich niewtajemniczonych mam anginę. Dlatego mój refleks w tej chwili na odpowiadanie na wiadomości na Facebooku nie jest super zajebiście szybki. Oczywiście ten refleks przyspiesza, bo jestem coraz bardziej zdrowy. Mój problem nie polega na tym, że nie mogę ćwiczyć, czy jestem jakiś połamany, tylko po prostu jak to angina, gardło, za przeproszeniem, napierdziela. Więc nie mogę jeść, nie mogę spać, odkąd zobaczyłem ciebie. W każdym razie kalorii nie dobijam, katabolizm mnie dopadł, ręce zniszczone od magnezji, zakazanej substancji, więc nic tylko wracać do formy. Rozpocząłem dzisiaj mój wielki powrót do suplementacji po tygodniu przerwy i mój rytuał przedtreningowy. W tej chwili będę trenował mniej więcej co 2 dni FBW, żeby się nie zajechać. Czyli to będzie tak, 10 gramów kreatyny przed treningiem. Dlaczego 10? Bo to jest średnio 5 dziennie, jeśli biorę 10 co 2 dni, tak? 10 co 2 dni równa się 5 codziennie, tyle ile się poleca. Czyli 10 gram kreatyny, 10 gram cytruliny, 5 gram tyrozyny, mojego nowego, jednego dziwnego triku na zmniejszenie stresu życiowego. Tego stresu jest dużo, ponieważ mam zapierdol związany z uczelnią, związany z pracą, związanym z kanałem i często podopiecznymi, często innymi rzeczami. Robimy parę fajnych projektów, które zobaczycie niedługo, ale trzeba najpierw wyzdrowieć, a nic tak nie pomaga w zdrowieniu jak nakurwianie rwania. Pozdrawiam. I siedzi 8 dyszek. Tutaj prezentuję już z bliska. 8 dyszek. Nie jest to wynik przełomowy, ale jak na tydzień na antybiotyku jest to wynik spoko. Być może kiedyś wreszcie ta setka nadejdzie. Zwłaszcza, że robię bez pasków, a sztanga jest śliska jak cholera. Nie będziemy się bawić w iście wyżej, ale za to mamy tutaj zawodnika <coughs> wagi ciężkiej, czyli Mara. Nie każdy Nie każdy śledzi kanał od samego początku, więc było pytanie, kim jest Maro. Maro jest wiceprezesem zarządu i ostatnio pyknął setę na 2, a teraz pyka 80 z zatrzymaniem. Po pół roku stażu. Gdzie jest wasze seta na 2? Kiedyś mówiłem, że... Kiedyś nagrałem taki filmik, że powiedziałem w nim, że 100 kilo na klatę po roku masy jest to wynik średni. Sporo osób się oburzyło, powiedziało, że jak to, że oni ćwiczą 5 lat, 3 lata nie robią 100 kilo na klatę, no cóż, no ja powiedziałem swoje, jest to wynik średni. Po roku masy 100 kilo na klatę. Nadal uważam, że to jest wynik średni i będę tak uważać, ponieważ jest to wynik średni. Jeśli na jakiejś siłowni są zawsze słabe wyniki, jeśli ćwiczysz wokół słabych, to ciężko jest mieć inną perspektywę, że 200 kilo w martwym to jest rzecz bardzo słaba. 200 w przysiadzie jest również rzeczą bardzo słabą. Po prostu trzeba patrzeć na perspektywę. No dobra, tutaj już serii rozgrzewkowych nie pokazywałem. To jest 130. Mieliśmy rwanie, czyli ćwiczenie ogólne wielostawowe z przewagą pleców i nóg. Teraz mamy fronty, również ćwiczenie z przewagą pleców i nóg. I zaraz sobie weźmiemy na ławkę, czyli ćwiczenie typowo wyciskające. Później może jakieś izolacje, idziemy do domu, żeby się nie przetrenowywać. Następny trening za 2 dni będzie podobny. W każdym razie to, co mogę powiedzieć, obcas jest o wiele większy niż w powerliftach. Jest to niby coś niewyczuwalnego, niby coś małego, aczkolwiek widać pion, który trzymamy podczas przysiadu, jest to naprawdę odczuwalne. I dla wszystkich niewtajemniczonych buty ciężarowe służą do tego, żeby przysiadać lepiej, zdrowiej, bezpieczniej, płynniej, bardziej angażować czworogłowę. Jest to zakup spoko, jeśli planujesz ćwiczyć długo i naprawdę się tym zajmować ciężko. Nie jest to rzecz niezbędna, nie jest to rzecz potrzebna, jest to rzecz przydatna. Dobra, połakomiłem się na 140. Było wiele cięższe niż się spodziewałem. Głównie czułem to w plerach, więc plery są raczej niezregenerowane. W nogach w ogóle tego nie czułem. No w każdym razie 140 robiłem już 8 powtórzeń. Sorry, że się tak mrużę, ale żeby było dobre światło, muszę stać naprzeciwko okna. A dziś jest bardzo słonecznie. No to zbierzemy się za ławkę i wyciskamy.
Zapraszamy na spektakl Szalejąca Mrokowisko Siedlisko Wolności w świecie bez Boga, gdzie granice między rozsądkiem a szaleństwem zostają niedocenione życie.
Powiem tak, jak na stan przedzawałowy nie jest źle. Nie było się oczywiście czego spodziewać więcej. Pamiętacie tydzień temu, jak narzekałem, że wróciłem do 5 razy 130 po latach przerwy związanych z kontuzją nadgarstka. No i w każdym razie wszystko poszło w pizdu przed chorobę, ale miejmy nadzieję, że 5 razy 130 znowu wróci i razem z nim znowu upragnione 150 na klatę. Przypominam, mój rekord do tej pory to 150 na klatę, kiedy byłem piękny i młody. Ale niestety po 16 latach, przepraszam, 18 latach stażu, niestety naturalnie nie da się tego utrzymać. Zerknijcie na koniec, jaki fajny bajer. Buty są związane. Odpinamy i buty są luźne. Nie trzeba wiązać. Te buty oczywiście nie mają sznurówek, co za tym idzie, są dostosowane do inteligencji średniej osoby na siłowni, a przynajmniej tak mówią, takie są stereotypy. W każdym razie wyszedłem na słoneczko, żeby dokończyć, miałem już dość tej siłki. Zdarzyła mi się zabawna sytuacja, kiedy kręciłem ostatnią serię na biceps. Kamera była ustawiona 15 metrów ode mnie, była na maksymalnym zbliżeniu. Podszedł do mnie jakiś typ, zapytał się, czy to jest nagrywane i że on sobie nie życzy, że jego twarz będzie na YouTubie. Powiem tak, no.
Widzisz, co to żarcie robi ci z mózgu? Poza tą bułką i frytkami świat dla ciebie nie istnieje. To tylko kawałeczek pierdolonego ziemniaka, a ty zachowujesz się tak, jakbym krzywdził twoją matkę. Idę się odlać grucha, bo nie chcę na to patrzeć.
W każdym razie trening oczywiście słaby, ponieważ jeszcze jestem bez sił. Mam nadzieję, że w ciągu 2 tygodni wrócę do jakiejkolwiek życiowej, do jakiejkolwiek formy, którą można nazywać zbliżonej do życiową. Dobra, ja już nawet nie wiem, co mówię. Dobra, w każdym razie teraz znowu na weekend jadę do Wrocławia, będę testował buty w środowisku trochę bardziej sprzyjającym. Swoją drogą taka ciekawostka, że w ciągu tych paru godzin, które spędzili, no w ciągu tych 2 godzin, które spędziliśmy na siłowni, tak naprawdę ja, Maro oraz Sebastian, który mnie asekurował na klacie, byliśmy jedynymi osobami na siłowni. Niestety czempion się kończy, przewinęło się poza nami dosłownie chyba 2 osoby, które coś tam udawały, że ćwiczą. No niestety czempion się kończy, będziemy szukać jakiejś innej siłowni, ponieważ oczywiście marudzimy na nią cały czas, mimo że oczywiście jest pełna sentymentów. No dobra, nie będę tutaj stał i gadał pół godziny. W każdym razie szykujcie się na recenzję butów, szykujcie się na parę fajnych filmików. Elo, cześć!
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.